Dzień dobry, witamy w Jabłonowie. Po hybrydowej Toyocie czas zaprezentować kawałek klasycznej motoryzacji, takiej troszeczkę dawniejszej. Volvo V70 jest naszym gościem z roku 2010. Samochód sprowadzony ze Szwecji. O, chociażby nawet tutaj to gniazdko, prawda, które gdzieś pozwala nam podłączyć się w garażu, podgrzać sobie blok silnika, czy pod domem. Taki typowo skandynawski wynalazek. Tam jest to bardzo popularne tak naprawdę od dawien dawna takie rozwiązania. Nawet nasze rodzime produkty, czyli polonezy, idąc oczywiście w niewielkich ilościach na rynek skandynawski, na eksport, miały dodatkowe grzałki. Właśnie tutaj z tymi wtyczkami. Cóż, takie Volvo tak naprawdę może mieć dwie słuszne jednostki napędowe. Jedna to jest diesel D5, druga to jest to, co mamy tu pod maską, benzyna 2,5 turbo, 231 koni mechanicznych, 340 Nm. Świetnie to jeździ. Przyspieszenie do setki poniżej 8 sekund, prędkość maksymalna deklarowana przez producenta, bo przecież tego nie sprawdzaliśmy osobiście, 230 km na godzinę. Spalanie po mieście deklarowane przez producenta w tym wielkim benzynowym kombi 12 litrów na 100. No i to jest do osiągnięcia jak najbardziej. Silnik przez fanów marki znany, lubiany, wręcz bym powiedział uwielbiany. Świetny kompromis tak naprawdę pomiędzy bardzo dobrymi osiągami a małym spalaniem. Silnik trwały przy odpowiednich wymianach olejów. Tak naprawdę no, robi ogromne przebiegi. Samochód ze Szwecji, czyli tak naprawdę po samym numerze rejestracyjnym, który oczywiście podamy w ogłoszeniu wraz z winem, z datą pierwszej rejestracji, można ten samochód sobie sprawdzić od początku do końca, ile miał kilometrów na poszczególnych przeglądach rocznych. Przebieg gwarantowany, podobnie jak bezwypadkowość. Hak holowniczy, bagażnik 575 litrów. Można złożyć fotele, będzie jeszcze większy. Bagażnik duży, no to takie Volvo to można by nawet rzec, że to jest taka kwintesencja samochodu rodzinnego. No to samochód naprawdę bardzo przyjemny na długie trasy, na podróże, dobry, niezawodny, dynamiczny, a przy tym niespecjalnie paliwożerny. Można oczywiście założyć instalację LPG, jeśli ktoś ma taką potrzebę. No zobaczcie. <clears throat> Skórka po 12 latach wygląda bardzo fajnie. Przejdziemy do środka.
Skrzynia biegów automatyczna, podgrzewane fotele, nawigacji nie ma, ale tak naprawdę, no umówmy się, nawigacja w 12-letnim aucie, no to kurczę, albo ją aktualizujemy co chwilę i płacimy za tę aktualizację, albo dużo lepszą mamy w telefonie. Kluczyki, dwie sztuki. Kluczyki, dwie sztuki. Przejdziemy sobie do przodu. No zobaczcie. Świetne materiały. Tutaj samochód z czasów, kiedy skóra była skórą, welur był welurem, kiedy wszystko, no i płacąc za samochód marki premium, dostawaliśmy towar marki premium. No dzisiaj to troszeczkę wygląda inaczej. Fotele elektrycznie sterowane z pamięcią. No zobaczcie. Samochód ma 253 tysiące kilometrów. No i spójrzcie na fotel. No fotel jest, nie wykazuje jakichś nadmiernych śladów zużycia. Praktycznie żadnych nie wykazuje. No. Samochód bardzo porządny. Kierownica tak samo. Szyby gwarantowany na piśmie, tak jak już powiedziałem na początku. Samochód ze Szwecji można sobie sprawdzić po numerze rejestracyjnym, po tak naprawdę na różne sposoby. Cóż, może sobie zrobimy mały soundcheck, no bo tutaj przy tym silniku tak naprawdę ten silnik pięciocylindrowy bardzo ładnie brzmi. Zapraszam i polecam.